Mamy zadanie 11. A w zadaniu 11 czeka nas równanie okręgu. Dokładnie już mówię. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dane są punkty A oraz okrąg o równaniu takim. Odległość punktu A od środka tego okręgu jest równa. I tak, potrzebujemy znać środek tego okręgu. Więc mamy x minus 3 podniesione do kwadratu plus y plus 1 podniesione do kwadratu równa się 25. Spójrzmy tu. Tu mamy równanie okręgu. Ja je napiszę poniżej naszego równania, czyli mamy x minus a do kwadratu plus y minus b do kwadratu równa się r kwadrat. I tak, x jest x, y jest y. Ważna sprawa, we wzorze mamy minus. Tu jest minus, tu jest plus. Więc w tym miejscu muszę sobie zrobić minus. Jak minus z minusem daje mi plus, no nie? I teraz tak, ten minus z tym minusem <laughs> się połączyły jakby. I to, co nam zostało, czyli moje a to jest 3, moje b to jest minus 1. Czyli środek to było AB, więc u nas środek równa się 3 i minus 1. Mam nadzieję, że to widzisz. Daj znać, daj znać, daj znać. I teraz kolejna sprawa. Musimy obliczyć tą odległość, czyli odległość punktu A od środka. I żeby to zrobić, to musimy skorzystać z tego wzoru. On działa tak. Nawias, nawias, kwadrat, plus nawias, nawias, kwadrat, w środku minus, w środku minus. Jak wpisujemy liczby? Wpisujemy je od tyłu, czyli najpierw wpisuję S. 3 minus 1. Teraz wpisuję punkt A. Tu mamy dane. To najpierw x, tu y. No i wyliczam. 3 minus 8 jest minus 5 do kwadratu plus minus 12 do kwadratu. Tutaj siup pierwiastek. 25 plus 144 to się równa pierwiastek 169, czyli otrzymuję 13. Więc poprawną odpowiedzią będzie odpowiedź A. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, pytaj. Oczywiście wyskoczą okienka i tam będzie dużo podpowiedzi, więc możesz z tego skorzystać i się dowiedzieć czegoś więcej. Dzięki za Twoją uwagę. Zostaw suba, łapkę w górę, komentarz i inne cudawianki. <laughs> Dzięki, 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 że jesteś tutaj ze mną. Pa!